Robimy dzisiaj błyskawiczny sernik na zimno z borówkami i galaretką. Przygotujesz go w kilka chwil, idealny na gorące dni, a dokładną ilość składników znajdziesz w opisie pod filmem. Nowych widzów jak zawsze zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do miski przekładamy 250 g serka mascarpone, kilogram twarogu z wiaderka, dwie łyżki cukru pudru i całość krótko miksujemy do połączenia się składników. A gdy składniki się połączą, wlewamy dwie krystaliczne galaretki, które rozpuściłam w szklance wrzątku. Galaretkę dodajemy w momencie, kiedy jest już przestudzona. Jest płynna, ale nie może być ciepła, żeby masa twarogowa się nie zważyła. Jeżeli nie uda Wam się dostać krystalicznej galaretki, można użyć cytrynowej, tak naprawdę można użyć dowolnej, tylko jeżeli wybierzecie w jakimś kolorze, to po prostu twaróg zmieni kolor. Krótko miksujemy i nasza masa serowa jest gotowa. Blaszkę o wymiarach 26 na 26 cm wyłożyłam papierem do pieczenia, następnie biszkoptami. Ja użyłam podłużnych, ale mogą być również okrągłe. Nasączyłam je mlekiem, może być również herbata, woda z dodatkiem soku z cytryny. Wykładamy naszą masę serową, równomiernie rozsmarowujemy i wkładamy na około pół godziny do lodówki. A w tym czasie możemy już przygotować dwie galaretki. Ja użyłam borówkowych, do tego 400 g borówek, użyłam mrożonych i gdy galaretka zaczęła tężeć, przekładam ją na masę serową. I tak serniczek jest gotowy do podania. Ja kroiłam go dopiero na drugi dzień. Polecam, przygotujcie koniecznie, smacznego!